Rok 2025 w Brzozowie jest rokiem pełnym oczekiwań.
I to jest oczko w głowie.
Dokończenie budowy.
Trzymamy kciuki.
Nadal stawiamy na integrację.
Zaangażowanie ogromne.
Funkcję sołtysa pełnię w Faćmiechu od czerwca.
Rok 2024 dla sołectwa Polanka Hallera był bardzo owocny.
Proszę spojrzeć, szkoła się już buduje.
No i widać, że takie obiekty są potrzebne.
W zeszłym roku również udało nam się wzmocnić komunikację miejską.
Znajdujemy się w szczerych polach.
Jesteśmy bardzo dumni z tego.
Życzmy sobie tego wszyscy.
Ambitne plany przed Podzowicami.
Rok 2024 w miejscowości Rzozów minął pod znakiem dwóch takich imprez. Jedna jubileuszowa, 140-lecie szkolnictwa w Rzozowie, jedna z najstarszych miejscowości, gdzie mamy udokumentowane, gdzie nauka zaczęła się już wtedy, oraz druga, która była taką imprezą połączoną z sąsiadem przesiadkę, sołecki turniej siatkówki, zakończony ogniskiem z okazji Zielonych Świąt dla całej wioski.
W ubiegłym roku prowadziliśmy świetne zajęcia świetlicowe dla dzieci. Jest to dość wyjątkowe, ponieważ jako najmniejsze sołectwo i jako jedyne w gminie prowadzimy cykliczne zajęcia. Całość jest finansowana z budżetu gminy Skawina. Pozyskujemy tą dotację z zakresu zdrowia publicznego.
Najważniejsze inwestycje, jakie powstały w 2024 roku w naszej miejscowości, to budowa hali Olimpia przy szkole podstawowej Woli Radziszowskiej.
W 2024 roku skupiliśmy się na inwestycjach, między innymi oświetlenie uliczne, projekty, wykonanie, jak również rowy, przepusty, udrażnianie, ze względu na to, że teren Radziszowa jest terenem zalewowym.
W Borku Szlacheckim udało nam się zorganizować mnóstwo spotkań dla mieszkańców i to jest dla nas takim było priorytetem. Mieliśmy festyn, mieliśmy Dzień Dziecka, mieliśmy również spotkanie dla seniorów.
Najważniejsze wydarzenie w roku 2024 w sołectwie Jaśkowice był jubileusz związany z 750-leciem powstania naszej miejscowości. Przepiękna pogoda, mnóstwo mieszkańców, zaangażowanie ogromne.
Funkcję sołtysa pełnię w Faćmiechu od czerwca. W tym czasie udało mi się zrealizować zadanie, które uważam za najważniejsze, jakie było do tej pory. Zostały przycięte drzewa w parku.
Pierwszą z najważniejszych inwestycji, która odbyła się w zeszłym roku, było wybudowanie Park and Drive'u, który służy mieszkańcom Zelczyny, ale również sąsiednich miejscowości. Wymieniliśmy lampy oświetleniowe, udało nam się wyremontować drogi gminne.
Sfinalizowaliśmy długo oczekiwane dwie inwestycje infrastrukturalne, między innymi chodniki przy drodze wojewódzkiej i jedną z dróg, na którą bardzo wiele lat czekaliśmy już w samym sołectwie. Był to też czas, gdzie udało nam się zrealizować sporo prac w remizie OSP Polanka Hallera, jak termomodernizacja, która oczywiście pozwoli nam zmniejszyć koszty utrzymania tego budynku.
Dzień 17 czerwiec 2024 roku był dla mieszkańców i nie tylko dla mieszkańców Wielkich Dróg, bo także dla mieszkańców Pozowic, Faćmiecha i można powiedzieć, to jest bardzo duża inwestycja na całą gminę Skawina. Był to bardzo szczęśliwym, radosnym dniem wyczekiwanym przez wiele lat. Proszę spojrzeć, szkoła się już buduje, mury pchną się bardzo szybko i myślę, że w roku 2026, wrzesień, będą tam uczyły się już dzieci w szkole, w żłobku, w przedszkolu i, szanowni państwo, będzie bardzo duża stołówka, która będzie obsługiwała zachodnią część gminy Skawina.
Została zrobiona kanalizacja praktycznie w 50% miejscowości. Zyskaliśmy też całą infrastrukturę, czyli odnowienie wszystkich dróg dojazdowych naszych gminnych.
Mieszkańcy Jurczyc bardzo dobrze wspominają zeszłoroczne dożynki, które udało się zrealizować we współpracy z innymi miejscowościami, ale głównym współorganizatorem naszych dożynek był Radziszów, gdzie z racji tego, że nie mamy u siebie miejsca, a byliśmy gospodarzami tych dożynek, udało nam się zrealizować w bardzo dobrej współpracy z Radziszowem dożynki. Była, mam nadzieję, udana zabawa.
Najważniejszą dla mieszkańców Krzęcina i dla mnie to była inwestycja w zeszłym roku, zakończenie tego kompleksu rewitalizacyjnego sportowego. Marzenie, marzenie całej wioski, a przede wszystkim sportowców. Mamy piękny obiekt z boiskiem sportowym, zapleczem rekreacyjnym.
Mieszkańcy Gołuchowic są bardzo zadowoleni, że zostały wykonane chodniki w kierunku Polanki Hallera oraz zatoka autobusowa, łącznie z chodnikiem oraz odwodnienie.
Na ten rok planowane są inwestycje związane tutaj z remontem, adaptacją pomieszczenia na cele biurowe dla sołtysa, radnego, koła gospodyń wiejskich.
W zeszłym roku również udało nam się wzmocnić komunikację miejską dodatkowym busem S5. Liczymy na to, że uda się również dołożyć troszkę kursów takich niedzielnych.
Oprócz tego udaje nam się praktycznie co miesiąc prowadzić jakieś zajęcia, jakąś imprezę integracyjną dla mieszkańców, zarówno dla tych dorosłych, jak i dla tych mniejszych.
Był to też czas, gdzie bardzo duży rozwój tutaj miały swoje organizacje pozarządowe, takie jak Ochotnicza Straż Pożarna, czy Stowarzyszenie, czy Koło Gospodyń Wiejskich. Z jednym z też ważniejszych rzeczy, którym warto się pochwalić, jest to, że Polanka Hallera została laureatem, zajęła trzecie miejsce w konkursie Małopolska Wieś.
Rok 2025 w Rzozowie jest rokiem pełnym oczekiwań. Przede wszystkim wreszcie zaczynamy wprowadzać, procedować wprowadzenie nazw ulic dla rzozowskich dróg. Ale jeszcze większym zadaniem, który nas czeka, jest to, że od kilku lat mówimy o bezpieczeństwie przy drogach i prawdopodobnie liczymy na to, że od połowy roku zaczniemy budowę ciągu pieszo-rowerowego wraz z chodnikami od stacji Rzozów do stacji Rzozów Centrum.
Planujemy, i to jest oczko w głowie, ulica Podlesie, budowa ciągu pieszo-rowerowego, remont dworu, przy którym właśnie jesteśmy, a z imprez, które planujemy na 2025 rok, 75-lecie istnienia Orkiestry Sygnał z Radziszowa.
Najważniejszymi wydarzeniami, jakie czekają nas w 2025 roku, to jest druga edycja Półkolonii w Centrum Aktywności Kulturalnej, dokończenie budowy budynku klubu sportowego dla PKS Cedronka oraz remont i modernizacja dróg gminnych na terenie sołectwa Wola Radziszowska.
Na ten rok mamy równie ambitne plany. Mamy nadzieję, że w końcu uda się wybudować oświetlenie w rejonie Działy, a oprócz tego trzymamy kciuki, żeby w końcu ruszyły tutaj projekty dotyczące budowy chodnika przy drodze wojewódzkiej w stronę Przytkowic.
W tym roku nadal stawiamy na integrację. Będzie również festyn, będzie Dzień Dziecka, ale również bardzo ważne jest dla nas, żeby wreszcie powstała droga tutaj do tego budynku oraz oświetlenie boiska.
Marzenia na 2025 rok w sołectwie Jaśkowice. Przede wszystkim zbudowa przełączki hali gimnastycznej ze szkołą, rewitalizacja obiektu na byłym stawie oraz budowa placu zabaw przy szkole podstawowej. To są nasze najważniejsze marzenia i bardzo byśmy prosili o ich spełnienie.
W roku 25 marzeniem jest dla mnie, aby udało się wybrukować teren koło budynku OSP, co poprawi komfort i estetykę tego miejsca.
W 2025 rok wchodzimy po prostu z kolejnymi inwestycjami, a mianowicie przede wszystkim najważniejsza inwestycja dla naszych mieszkańców, bezpieczeństwo, budowa chodników przy DK44.
Mamy również w planach na ten rok, aby zakończyć asfaltowanie drogi przy boisku sportowym w Pozowicach. Są również prowadzone plany projektowe związane z oświetleniem elektrycznym, z przebudową skrzyżowania w centrum naszej miejscowości, jak również z przebudową tutaj pętli autobusowej przy szkole.
Moim drugim marzeniem jest to, aby przejść bez problemu etap konsultacji i projektowanie budowy chodnika, co poprawi bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Również zrealizowanych zostało wiele różnych ciekawych projektów, chociażby bieg halerów, powiatowy turniej piłki nożnej, czy już lokalne bardziej wydarzenia, jak piknik tutaj rodzinny.
Mam ogromną nadzieję, że w tym roku uda nam się zrealizować pierwszy odcinek, mianowicie połączenie Zelczyny z Borkiem.
Kolejnym marzeniem mieszkańców Wielkich Drogach, jak i też mieszkańców okolicznych miejscowości, czyli Pozowic, Faćmiecha, aby tutaj powstał jak najszybciej parking drive.
W tym roku planujemy kolejne inwestycje, które mają poprawić bezpieczeństwo mieszkańców. Takim marzeniem jest tutaj poprawa infrastruktury również drogowej, które mamy dwie problematyczne takie drogi i również dążymy do tego, żeby wybudować, albo przynajmniej zaprojektować budowę chodników przyszłościowo, aby służyły to mieszkańcom.
Drodzy Państwo, znajdujemy się w Szczerych Polach, gdzie planujemy na najbliższe lata wybudować tu przedszkole, które będzie służyło naszym dzieciom. Będzie połączone ze szkołą podstawową, z kompleksem rekreacyjno-sportowym. Dzięki temu połączeniu zyskamy sale lekcyjne w szkole i już się cieszymy na tą inwestycję.
Planów jest wiele. Ja powiedziałem, że ten rok będzie spokojny, ten rok będzie luźny. Oczywiście kłamałem. Nie będzie luźny, pomysłów mamy coraz więcej, organizacje prężnie działają.
Rok 2025, który niedawno żeśmy zaczęli. Mamy w perspektywie, tak jak powiedzieliśmy troszeczkę wcześniej, że no mimo wszystko musimy się starać o kontynuację tej naszej kanalizacji dalszej części miejscowości. Wiążemy też nadzieję, właściwie praktycznie jest to pewne, bo już powstał projekt rozbudowy naszej fantastycznej świetlicy, która służy mieszkańcom tutaj no, bardzo często, bo wykorzystujemy je do różnych Okazjonalnych imprez i widać, że takie obiekty są potrzebne.
Oczekujemy na dalszą budowę chodników od skrzyżowania do ronda w Rzozowie. Prawdopodobnie projekt już będzie w tym roku, bo dla nas bezpieczeństwo jest bardzo ważne.
Jeżeli chodzi o inwestycje, wiadomo, inwestycje zawsze trzeba realizować, będziemy starali się zdobywać pieniądze zewnętrzne.
Imprez kulturalnych w tym roku odbędą się w miejscowości Zelczyna Dożynki, na których Państwa dzisiaj serdecznie już zapraszam. Będzie to ostatnia sobota sierpnia.
No skoro nas sołtys zaprosił, to pewnie będziemy świętować w Zelczynie.
Będziemy świętować na dożynkę w Zelczynie.
Super. A dzisiaj 6 sołtysek, 10 sołtysów w gminie Skawina obchodzi swoje święta. Dobrze, że jesteście. Gdyby nie wy, byłoby znacznie trudniej. Cieszymy się bardzo, że możemy współpracować z wami i mamy ten zaszczyt.
Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za pomoc, za współpracę, którą okazujecie nam każdego dnia i za to, że wspólnie próbujemy budować naszą gminę, rozwijać ją, przezwyciężać trudności i szukać rozwiązań. Wszystkiego dobrego w tym dniu i w całym roku.
Dokładnie. Cieszymy się, że wasi współmałżonkowie mają tyle cierpliwości, że wam na to pozwalają. Wiemy, co to znaczy. Tak trzymajcie.
I oby tak dalej.
Najlepszego.
Wszystkiego dobrego.